Co to masz, Patrycja?
Zestaw szczypiec zaciskowych do przewodów elastycznych.
I co to robi?
Zaciska przewody. Na przykład jak chcesz sobie wymienić chłodnicę i nie chcesz zlewać płynu, bo jest na przykład nowy, to bierzesz sobie szczypce, wkładasz o przewód, zaciskasz. Nie uszkodzi rurki, bo jest gładkie takie, więc nie przetnie jej.
Nie przetnie.
Zaciskamy i elegancko trzymamy.
I można odpinać na przykład chłodnicę.
Tak.
Ciekawe rozwiązanie.
I mamy dwa rodzaje. Mamy wygięte i, i nie.
I gdzie to można kupić?
Sklep mizar kropka p l. Ten zestaw można znaleźć pod numerem osiem osiem cztery zero trzy, a ten pod numerem osiem osiem cztery jeden dziewięć.